Hej kochani, chciałam się z wami podzielić jednym fragmentem z Biblii, a właściwie moim praktycznym życiem z tym fragmentem z Biblii. Chodzi o hełm zbawienia. I zanim przejdę do tego, o co mi chodzi, pozwolę sobie najpierw przeczytać. To jest list do Efezjan 6 i wersety od 16 do 18. Dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, to jest Słowo Boże. Wśród wszelakiej modlitwy i błagania. Przy każdej sposobności módlcie się w duchu. Nad tym właśnie czuwajcie najusilniej i proście za wszystkich świętych. A więc to jest w ogóle filmik do wszystkich świętych, czyli wszystkich narodzonych na nowo z Bożego Ducha. I chciałam się z wami podzielić taką jedną rzeczą. Kiedy dowiedziałam się, że hełm zbawienia to jest właśnie to, że mamy być pewni swojego zbawienia, że nasze zbawienie nie jest kompletnie zależne od naszych uczynków, że jest całkowicie zależne od Jezusa Chrystusa i Jego dzieła krzyża, od Jego krwi przelanej za nas, że to nas zbawia, jeśli oczywiście w to uwierzymy. Zauważyłam z czasem, że jest coś takiego jak fałszywy hełm zbawienia. I już jakiś czas jestem duszpasterzem i naprawdę bardzo dużo rozmawiam z ludźmi. Też modlę się za nich. I mogę podzielić się takim swoim małym <laughs> doświadczeniem, że ludzie bardzo często, zresztą ja wcześniej też tak miałam, bardzo łatwo podważyć im zbawienie różnymi fragmentami z Biblii, tak? <laughs> Które są w ogóle przed dziełem krzyża, tak? Bo kiedy zaczyna się tak naprawdę Nowy Testament? Nowy Testament zaczyna się dopiero tak naprawdę po śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, bo przecież Testament otwiera się po śmierci, tak? A Jezus chodził po ziemi i jeszcze nauczał w Starym Testamencie, w Starym Prawie, w Starym Przymierzu. Dopiero jakby zapowiadając Boże Królestwo i przynosząc Jego część, ale On jeszcze nie umarł i nie zmartwychwstał. Więc to jest bardzo ważne, tak? I ludzie biorą z tamtego czasu też różne fragmenty, kiedy On jeszcze za nas nie umarł i podważają sobie w ogóle zbawienie właśnie, że nie, że jednak zbawienie jest utracalne. Nie jest utracalne. Jeśli szczerze oddałeś życie Jezusowi, nie możesz go stracić.
Nie możesz stracić zbawienia. Jest coś takiego właśnie jak fałszywy hełm zbawienia i kiedy na przykład jest to wtedy, kiedy ludzie albo wierzą w utracalne zbawienie, jest to absolutnie fałszywy hełm zbawienia, bo jeśli czyta się Biblię w całym kontekście, zbawienie jest nieutracalne. Albo jest jeszcze inny fałszywy hełm zbawienia. Na przykład, kiedy ludzie wierzą w to, że są zbawieni, pójdą do nieba po śmierci i już wiedzą, że nie z własnych uczynków, ale jeszcze borykają się z tym życiem na ziemi i potępiają się tutaj na ziemi. Czyli wierzą w zbawienie po śmierci, ale swoimi myślami na ziemi wciąż się potępiają. Chodzą i jestem beznadziejny, nic mi nie wychodzi, ojej, znowu zgrzeszyłem. <laughs> Mówię to z własnego doświadczenia, tak? Ja już wiedziałam, że jestem święta. Ja już wiedziałam, że jestem święta niezasłużoną przychylnością Boga. Dzięki Chrystusowi, bo to On się dla mnie wystarał o to. A wciąż coś poszło nie tak i wciąż potępiałam się w myślach. I to jest fałszywy hełm zbawienia. Więc nie chcę, żeby to nagranie było zbyt długie, <laughs> bo ja mam takie zapędy, że jak zacznę gadać, to chcę tylko to powiedzieć. Zdejmijcie fałszywe hełmy zbawienia i włóżcie prawdziwe. Prawdziwy hełm zbawienia jest to nieutracalne zbawienie na wieczność, ale także to, że nie możesz się potępiać tu na ziemi. Nie wolno ci po prostu potępiać się, bo to tak jakbyś pluł na dzieło krzyża. I nie wolno ci tego <laughs> robić. Jak potępiasz się myślami, że jesteś beznadziejny czy coś, łap to, związuj to, odrzucaj od siebie i wprowadzaj Bożą prawdę w swoje myśli do skutku. <laughs> Do skutku, czyli nie wiem, ile ci to zajmie. Rok, 2, 3, 5, nie wiem, 5 lat, nie wiem. Nie wiem, ile ci to zajmie, ale nie wolno ci się z tego wycofać, bo nigdy nie dojdziesz do miejsca obfitości, do Bożych obietnic, jeśli będziesz nie zadbasz o tą podstawę. To jest podstawa. Dopóki będziesz w ogóle się w jakikolwiek sposób potępiał, nie jesteś w stanie pójść w ogóle dalej. Bo prawdziwe takie pełne radości życie z Bogiem zaczyna się wtedy, kiedy ogarnąłeś już swój umysł i przestajesz się potępiać. No ale jak to zrobić? No po prostu. Przychodzi ci jakaś fałszywa myśl, tak? Jejuś, kurde, no nie jestem jednak taki, jeny tutaj błądzę, coś nie tak robię co chwilę. Ale jaka jest Boża prawda na to? Jesteś święty nie swoją świętością. Jesteś święty świętością Chrystusa, więc zamieniliście się swoimi życiami. On wziął twoją grzeszność i oddał ci swoją świętość na krzyżu. Więc przestań. <laughs> Przestań Przestań w to nie wierzyć. Po prostu uwierz w to i maltretuj swój umysł do skutku, aż po prostu naprawdę w to uwierzysz, że w duchu jesteś święty i że to nie jest twoja zasługa. Więc Ojcze, ja się teraz modlę za tych wszystkich, którzy oglądają ten krótki, mam nadzieję, filmik. <laughs> I ja ściągam z nich te fałszywe hełmy zbawienia i nakładam na nich prawdziwe hełmy zbawienia. Niech te wszystkie fałszywe myśli usuwają się. Ja zaprowadzam Bożą prawdę w ich umysły. I niech one po prostu przejmują właśnie ten umysłowy teren, żeby wyplenić te wszystkie fałszywe myśli. Amen. Kto się ze mną zgadza, niech też powie amen. Do następnego. Pa.